No jesteśmy przy stanowisku Mercedesa, Mercedesa SL63, Mercedes C63S i nowa klasa E. Z przodu oczywiście jak na Mercedesa przystało duży znaczek, choć już teraz odeszli, jak widać, od celowników, które były kiedyś na maskach montowane. Tutaj mamy C-klasę. Wnętrze już w całości wszystko cyfrowe. We wnętrzu, jak zwrócicie uwagę, mamy zegary, które są w pełni cyfrowe. A oczywiście wersje potem one były elektroniczne, czyli takie wersje S były takie trójwymiarowe. Kierownica, w której mamy sterowanie właśnie, tutaj sterowanie radiem, wszystko idzie przez dotyk. Tylko przesuwamy i automatycznie nam się rozgłaśnia, wszystko, nie musimy nic klikać. Wszystkie guziki są dotykowe. Czy to jest dobrze, czy źle? Kłóciłbym się, bo gdzieś ten palec zawsze może zjechać i nam przełączać. Ja zawsze wolałem te bardziej manualne rozwiązania, ale samo wnętrze wygląda naprawdę pięknie. Jakość wykonania jest dobra, to wszystko jest, jak widzicie, obszyte ładnie skórką. Tutaj mamy taki imitujący karbon, albo nawet karbon, ciężko powiedzieć, bo to jest gładziutkie materiał. Na środku znajduje się duży wyświetlacz. Tutaj jest, jak dobrze pamiętam, chyba schoweczek, tak, schoweczek. W nim znajdziemy dwa miejsca na kubki z napojami. Jak widać, możemy sobie je otworzyć, żeby mniejszy lub większy kubeczek tutaj zostawić. Tu jest ładowarka na USB typ C do podłączenia. Tam z tyłu pewnie jest system ładowania. Puszczając, automatycznie się zamyka. Tu jest kolejny schoweczek po środku, w którym są znowu kolejne, kolejne mniejsze schowki. Po boku w klasie C właśnie znajdziemy duży schowek, który jest fajnie takim miękkim materiałem wyłożony. Oczywiście fotele są elektryczne. Jak popatrzycie, tutaj mamy sterowanie fotelami. Są trzy pamięci ustawień tych foteli. Boczek obszyty ładnie skórą. Naprawdę ładnie, ekskluzywnie to wygląda. U góry też jakości nie brakuje. Jak popatrzycie na te lampki, no to wyglądają jak w eleganckim salonie. Tu jeszcze mamy przeszkloną górę dachu. Opcjonalne właśnie nagłośnienie. Jak widzicie, to oczywiście pełna elektryka, to też wszystko przyciski dotykowe, tylko do sterowania szyb są manualne. Ale obchodzące klasy, zwróćcie uwagę, mamy wersję AMG. To z tyłu mamy taki malutki spoilerek, odpowiadający właśnie za aerodynamikę. Bagażnik, jak widać, nie jest za duży, jest bardzo, bardzo płytki. Przypuszczam, że tutaj też jakieś będą hybrydy wmontowane, bo nie mamy dolnej przestrzeni, a sama przestrzeń ładunkowa jest naprawdę ograniczona, mocno ograniczona. C63S. Z tyłu oczywiście nie mogło zabraknąć dyfuzora, plus 4 końcówki wydechu.
Warto zwrócić uwagę na felgi, które mają powiedzieć aerodynamikę. To są takie, jak widzicie, wypełnienia tych felg, żeby lepiej powietrze je omijało. Mamy kolejnego Mercedesa. To jest SL63. Z tyłu spoiler, który się otwiera w zależności od prędkości, którą jedziemy. Wersja oczywiście AMG. Z tyłu oczywiście 4 wydechy. We wnętrzu tak samo jak w C-klasie. Na środku centralny wyświetlacz jako prędkościomierz, kierownica się nie różni, jest też dotykowa. Na środku duży ekran. To wszystko ładnie kryte skórą. Z tyłu fotele dosłownie bardziej na torbę niż na samego klienta. Klameczki wysuwają się z wnętrza. Fotele bardzo głębokie. Nagłośnienie Burmestera. Oczywiście fotele elektryczne w prezentowanej wersji. Znowu wszystkie guziczki są dotykowe, tylko od sterowania szyb są manualne. To samo właśnie na kierownicy. Mamy cały panel właśnie guzików dotykowych. Samo wnętrze jest ciasne i malutkie, ale to jest samochód sportowy, więc ja przy 1,85 m musiałbym sobie te fotele całkowicie inaczej ustawić, ale jak widzę, zakres regulacji jest duży, to z tym by problemu nie było. Sterujemy je właśnie poprzez naciśnięcie tych guzików, ale też takie delikatne naciśnięcie. Na środku znajduje się, jak widzicie, cały ekran do sterowania nawigacją, cały ekran jest dotykowy, wszystko sterujemy właśnie przez dotyk. Mamy parę funkcji takich też dotykowych, które są jako osobne przyciski. Tutaj tak samo jak w C-klasie znajdują się miejsca na kubki z napojami, jest ładowarka, jest ładowarka indukcyjna. Jak puścimy, automatycznie się zasuwa. Tu jest panel do sterowania właśnie gdzieś ten, kiedyś się to otwierało, no a tutaj nie. Do sterowania nawigacją, a tu jest kolejny schoweczek. Tu znowu mamy dwie ładowarki. To jest jakieś podświetlenie, to jest lampka podświetlenia. Z tyłu fotele są niby isofiksy, ale miejsca tutaj jest naprawdę mało. Nadmuchy są regulowane poprzez takie kółeczka. Wygląda tak gustownie i bardzo stylowo. I oczywiście wersja cabrio, więc miejsca, ale głową tutaj Wam nie pokażę. Odpalamy go przez przycisk tutaj za ekranem. O, tu mamy przycisk do odpalania samochodu. No, siedzi się tutaj dosyć głęboko, fotele są głębokie, przyjemne. Tu też mamy ten właśnie karbonik taki przyjemny. Ładnie, ładnie to się prezentuje. Po boku jest jeszcze schoweczek. Ten schoweczek jest też taki symboliczny. Na boku oczywiście nie mogło zabraknąć oznaczenia V8 Biturbo 4MATIC.
Tu mamy nowy model E-klasy. Zwróćcie uwagę na podświetlenie na grillu. Tutaj naokoło grilla są LEDy wyprowadzone, które oświetlają. Z przodu też znajduje się tutaj w tym miejscu kamera. No i tutaj też ciekawe lampy wyglądają, bo LEDy z od dołu i od góry. To tak światło wody takie oprowadzone. Sama buda się dużo nie zmieniła od poprzednika. Wnętrze jest całkowicie cyfrowe. Może za chwilę będzie miejsce, to postaram się wejść i wam go pokazać. Od tyłu też warto zwrócić uwagę na lampy. Lampy mamy w kształcie znaczka Mercedesa. Gwiazda Mercedesa. No tutaj w porównaniu do C-klasy bagażnik jest, w którym przed chwilą oglądaliśmy, jest dużo większy. Już tutaj można coś załadować. Od dołu jeszcze jakieś plandeki, którymi możemy auto przykryć w momencie, kiedy zostawiamy go na parkingu. Klapa jest w pełni automatyczna, tutaj jeszcze jest jakiś odblask i trójkąt przypuszczam zamontowany, a po naciśnięciu automatycznie klapa bagażnika się zamyka, jak to przystało na Mercedesa. U dołu znajdują się wydechy. Nie wiem, czy wydechy fejkowe, czy prawdziwe, to ciężko mi to teraz sprawdzić. No i fejkowy taki dyfuzor. No i Mercedes EQV. To jest teoretycznie kiedyś Mercedes V-klasa, oznaczenie Vito. Tutaj rata leasingu od 3300 zł netto. Czasami kupując samochód gdzieś tam używany, trzeba liczyć, że tyle też wkładamy w remont, a tu mamy samochód całkowicie, całkowicie nowy. Wnętrze jest naprawdę jak na busa ładnie wykonane. Zwróćcie uwagę, mamy wszędzie przeszycia, mięciutkie, przyjemne materiały. Tu jest taki ala aluminium środkowany.
Widać tam, to bo tutaj tak jak ja byłem nad ramen, to tak.
I w środku znajduje się panel i całe sterowanie. Nie ma zwykłej gałki w biegu, wszystko jest sterowane właśnie przez przyciski. U dołu jeszcze znajdują się schoweczki.
Chodzi o drogi, no to tam te wąskie są i tak
No i tutaj mamy klasyczne zegary, nie tak jak w C-klasie czy E-klasie. Nie ma cyfrowych, tylko standardowe, manualne, zwykłe zegary, co mi się osobiście bardzo podoba.
Która była bardzo połatana.
Miesięczny. Tutaj oczywiście jest całość zasuwana, ten schoweczek jest taką roletką. Zwróćcie uwagę, tu jest duża, tu jest ładowarka USB. Tutaj też jest jakiś otwór na jakieś pewnie indukcyjne podłączenie. Tutaj pewnie jakieś stoki na pole w sumie mogły być. Teraz jest taki wielki otwór taki, można powiedzieć średnio wykonany. Przypuszczam, że jakaś gumka jeszcze powinna być do napojów. U dołu znajduje się, znaczy z boku znajduje się schoweczek. W przeciwieństwie do tych wersji osobowych, tam one były miękkie, wyłożone, no to jak w busiku jest po prostu bardziej plastikowe.
Godzina.
21 na spacer z żoną po Karlshamn
Same fotele są wygodne, przyjemne, każdy fotel ma swój malutki podłokietniczek.
i jedną knajpę otwartą.
No to jest prezentacja nowej klasy E. Tam przedtem nie dało nam się dojść do niej. Tutaj właśnie co mówiłem, od dołu mamy wydechy, ale wydechy są fejkowe. Tutaj nie ma wydechu, jest zaślepka. Wydech jest wyprowadzony, jak tu zobaczycie, od dołu, więc wydechy to są fejki. Tak przypuszczałem. Klameczki ogólnicze są wysuwane. Tutaj w tym miejscu są schowane. W momencie, kiedy macie klucze, zbliżycie się, one się wysuną, a cały środek jest wywięty wyświetlaczy. To samo co prędzej w C-klasie no pokazywałem, zwróćcie uwagę na felgi, żeby poprawić aerodynamikę. Tutaj mamy wypełnienie tej felgi w tym miejscu, aby jak najlepszy współczynnik oporu powietrza był. Z przodu ten grill był już posiadany, co wam prędzej pokazywałem.